Cześć, jestem Ania, w internecie znana jako Herdzianka i to jest pierwszy odcinek mojego nowego formatu, takiego dłuższego do pogadania, nie do scrollowania. Ten kanał powstał dlatego, że po prostu czasem mam ochotę pogadać dłużej, a nie non-stop wycinać po prostu, żeby jak najkrótszy był ten tekst w rolce, żeby po prostu ta rolka się poniosła. Pierwszy temat na odcinek, mała różnica między dziećmi, bo bardzo często na Instagramie pytacie mnie o to, o moje przemyślenia w tym temacie i od razu dam znać, że to nie będzie żaden odcinek poradnikowy, to będą tylko i wyłącznie moje przemyślenia i doświadczenia, a pamiętajcie, że żyjemy w różnych rzeczywistościach, każdy ma inną pomoc, zresztą też na pewno będę o tym mówić. No i po prostu to, że u mnie jest tak, to nie znaczy, że u Was będzie podobnie. Ale sama też lubię słuchać takich historii, także zapraszam. I jeszcze zanim pójdziemy dalej, jeśli ten temat jest Ci bliski i jeśli lubisz takie pogadanki, to zasubskrybuj proszę ten kanał, to po prostu będzie mi dawało kopa do działania, żeby tworzyć kolejne odcinki. Zacznijmy od tego, czy w ogóle między moimi dziećmi jest mała różnica, bo to w sumie nie jest takie oczywiste, ponieważ między nimi jest mniej niż 2 lata. Dla mnie jest to mała różnica. Wiem, że mogłaby być mniejsza, ale uważam, że no, dalej to jest mała różnica. Mój syn miał 20 miesięcy, kiedy urodziła mu się siostra i wtedy wydawało mi się, że już całkiem duży, ale teraz jego młodsza siostra jest w podobnym wieku. No i dla mnie ona jest teraz malutka. Także no, różnica jest całkiem mała, mam po prostu dwójkę małych dzieci. Ciąża mając małe dziecko. No, to jest trudny temat, bo jak pierwsza ciąża była wychuchana, wydmuchana i po prostu no, można było odpoczywać na kanapie, tak no przy drugiej nie ma już tak dobrze. To ma swoje plusy i minusy. No nie, bo tak jakby nie ma czasu nad myśleniem, jak się teraz czuję, tylko po prostu trzeba działać. I też śmieszne jest to, bo w pierwszej ciąży jak lekarz pytał, no który to tydzień, zawsze się wiedziało, jak ktoś zapytał, wszystko, wszystko wiedziałam. To w drugiej ciąży zawsze musiałam jednak sięgnąć do aplikacji, żeby powiedzieć. No jest trudniej, no co będę ukrywać, no jest trudniej. Też wiadomo, zależy jaka ciąża się trafi. U mnie no, gorsze było zmienianie pampersa starszakowi. No mówię starszak i młodsza, bo tak teraz ich nazywam, ale właśnie to zmienianie pampersa, zwłaszcza w tym pierwszym trymestrze, kiedy wiecie, wszystko wzbudza mdłości. Mój mąż znalazł taką maskę gazową wielką i ja autentycznie miałam przy przewijaku syna tą maskę i jak trzeba było zmienić dwójeczkę, to ja normalnie w tej masce to robiłam, bo miałam tak straszny odruch wymiotny. No wiadomo, kiedy mąż był w domu, to on zmieniał, no ale jednak w ciągu dnia to ja byłam z synem i tak <clears throat> A i generalnie syn już chodził do żłobka. My po prostu jak skończył tam rok, zaczęliśmy adaptację do żłobka, bo nie wiedzieliśmy jeszcze, jak to będzie, czy będziemy mieć to drugie dziecko zaraz, czy nie. Więc tak czy siak zaczęliśmy tą adaptację, tylko że no trafił nam się taki bardzo chorujący egzemplarz, więc on więcej był w domu niż w tym żłobku. No i plus jak ja byłam w ciąży i on te choroby mi przynosił, no to nie kończyło się dobrze. Chociaż też ostatnie miesiące mojej ciąży, on już był w domu, w ogóle nie chodził do żłobka i tak zachorowałam na sam koniec na grypę, także wiecie, no wcale żłobka do tych chorób nie potrzeba. Mam jeszcze takie wspomnienie z ciąży właśnie, że ciężkie było to, moje dzieci uwielbiają czytać książki i właśnie czytanie tych książek mojemu synkowi i po prostu ta chęć zaśnięcia i po prostu te książki tak mnie nużyły, za każdym razem jak przeczytałam te książki, to po prostu tak <laughs> chciało mi się spać. Więc w ogóle takie dzienne aktywności, to było dosyć męczące, ale tak jak mówię, do przeżycia. No i gdzieś jednak były w głowie ciągle te obawy, jak ten mój syn zniesie po prostu rodzeństwo, ale też no my z mężem od samego początku praktycznie dużo tłumaczyliśmy, co się będzie działo. Pomimo tego, że no syn był jeszcze mały, to i tak tłumaczyliśmy, mieliśmy książeczki. No najbardziej sprawdziła się Kicia Kocia ma braciszka Nunusia i o Jadzia Pętelka. Jadzia Pętelka, nie wiem, już nie pamiętam jaki to tytuł, ale Jadzia też. Te dwie książki najbardziej się sprawdziły. Nawet później, jak już ze szpitala wróciłam, tam z córką, to syn jak już tak zobaczył, co się dzieje, no to czytaliśmy jeszcze raz tą książeczkę właśnie Kicie Koci, żeby pokazać, zobacz, tu był brzuch, tu nie ma brzucha, tu jest dziecko, tak jak u Kici Koci. No jednak było to pomocne. I też mocno zmieniliśmy taki podział ról naszych, że jednak to mąż robił więcej rzeczy przy synu. To znaczy już podczas mojej ciąży w większości on go kładł spać, w nocy jak trzeba było coś zrobić, wstać do niego, to też robił to mój mąż, żeby po prostu no, syn był przyzwyczajony do tego, że przez te pierwsze miesiące też jak się pojawi jego siostra, no to jednak tata będzie do niego w większości przychodził. Też starałam się go nie nosić za bardzo na rękach, w sensie tłumaczyliśmy mu, że mama nie da rady, że mama jest w ciąży, ale też wiedziałam, że no po prostu no, troszeczkę musimy go od tego odzwyczaić, no bo jak będzie noworodek, no to siłą rzeczy, no to noworodek będzie na rękach. Na Instagramie w ogóle dużo pytacie, czy ja żałuję, czy jestem zadowolona, czy czekać, czy nie czekać. Kurde, ja jestem bardzo zadowolona. W sensie na początku był hardcore, no nie będę ukrywać, był hardcore, ale tak samo jak pierwsze dziecko się pojawiło, to był hardcore po prostu. No tutaj już się ma to doświadczenie przy noworodku, więc jeszcze się nie zapomniało tego wszystkiego, więc jest o tyle łatwiej. No jest hardcore, ale robi się coraz łatwiej i kurde, no po prostu to, jaką oni mają teraz więź, to No, rozpływam się, no tak z mężem często właśnie siedzimy i tak patrzymy, ojej, zobacz, jak się bawią, zobacz, jak się pięknie bawią. Oczywiście też się leją, to później pewnie o tym porozmawiamy, ale widać, że mają tą więź, widać, oni po prostu już potrafią się razem bawić. No teraz mają 3,5 i prawie 2 latka i potrafią się świetnie razem ze sobą bawić. Wrócę jeszcze do tematu tej końcówki ciąży i porodu. To też jest trudny temat, bo no jednak takie dłuższe rozstanie się szykuje z tym starszym dzieckiem. I wiecie, zakładałam, że to będą 2 doby, no maksymalnie 3. No ja po pierwszym porodzie byłam 3 doby, bo to był próżnociąg, więc jednak większa tam ingerencja, więc musiałam dobę dłużej zostać. No i tak też tutaj zakładałam, że to będą 2, maksymalnie 3 doby. Ale to wyszedł prawie tydzień. No i wiecie, też chciałam, żeby mąż do mnie do szpitala przyjeżdżał, no chwilę tam pobył z nami, więc syn też do dziadków jeździł. No jednak na prawie tydzień, no to było długo. I ja też to pamiętam, mocno przeżyłam. W ogóle to wyszło tak, że no musiałam mieć indukcję, więc dzień wcześniej byłam w szpitalu, tą indukcję zaczęli, później urodziłam, córka tam po porodzie miała komplikacje, problemy z oddychaniem, więc była na takim oddziale monitorowanym, no i po prostu tam zanim wszystko zostało dokładnie zbadane wzdłuż i wszerz, to dopiero nas wypuścili. Dlatego to tyle trwało. No i myślę, że jakby to było krócej, to syn na pewno lepiej by to zniósł. A tak jednak, no widać było po nim, że jak ja wróciłam do domu, to bardzo to przeżył. Nie chciałam do niego dzwonić na kamerce tak w ogóle, bo przy starszym dziecku pewnie inaczej bym to rozkminiała, ale kurczę, no on jednak wiele nie rozumiał i po prostu myślę, że to byłoby trudne i dla mnie, i dla niego. No syn miał oczywiście swojego tatę cały czas, było też dużo pomocy dziadków, więc był bardzo zaopiekowany, no ale jednak mnie przy nim nie było. Więc po powrocie do domu, nie dość, że zobaczył mamę, której dawno nie widział, do którą się stęsknił, no to jeszcze jakiegoś nowego berbecia. Ja tam no, czytałam dużo wcześniej, jak się do tego przygotować. Wiedziałam, że jakby jak dziecko przychodzi, to nie powinno się mieć tego małego na rękach, tylko gdzieś oddzielnie, że najpierw przywitanie z rodzicem, a później dopiero pokazanie, zobacz, co tam twoja siostra. No i tak też zrobiliśmy. No i syn w ogóle jak mnie zobaczył, to się rozpłakał. No tak emocje po prostu z niego zeszły. To było takie mocne, że tak powiem. No i później tak patrzę na to miejsce, bo tutaj stało właśnie taki ten Chico Baby Hack, o, mieliśmy. I właśnie tutaj sobie ten noworodzie, moja córeczka leżała, no i pokazaliśmy i nagrałam to, <laughs> mam nagranie. Trzymam dla siebie właśnie, jak syn zobaczył i tak zajrzał do niej, o i coś tam, i zabawki jej chciał przynosić. No i tak tłumaczymy, że no ona jeszcze się nie potrafi bawić i w ogóle w tym łóżeczku jest też opcja tam grania, on chciał jej to włączyć, mówiliśmy, że jeszcze troszeczkę za malutka jest, no ale jakoś tam okej, zaakceptował. Problem się pojawił jak Zaczęłam córkę karmić. No to się zdenerwował bardzo, pamiętam, i właśnie chciał ode mnie odrywać, no trzeba było mu też to trochę wytłumaczyć. I tak dzień, dwa były takie trudniejsze właśnie emocjonalne, a później już jakoś poszło. No wiadomo, że był zazdrosny, do tej pory jest, do tej pory są, no jednak każdy chciałby mieć rodzica tylko do siebie. A w ogóle trudne też jest to, czy się będzie wiedziało, kiedy się pojedzie do tego szpitala. Wiecie, jak czasami poród się w nocy rozpoczyna, no my mamy teściów blisko, no to troszeczkę było łatwiej, że zawsze mogliśmy zadzwonić, no a już w ogóle sytuacja się rozwiązała tym, że ja po prostu musiałam się stawić na daną godzinę do szpitala, to było duże ułatwienie, jednak z zaskoczenia byłoby trochę trudniej. No i pierwsze tygodnie z dwójką to po prostu chaos totalny, bo noworodzio potrzebuje no, zajęcia się nim, starszak potrzebuje uwagi. No na początku oczywiście dużo mój mąż był, więc jeszcze jak tam byliśmy we dwójkę, to jako tako, ale później jak już mój mąż musiał wrócić do pracy, no to od teściów mieliśmy też dużo pomocy. I myślę, że to w tym wszystkim było kluczowe, że my naprawdę mieliśmy i mamy cały czas dużo pomocy. I było nam po prostu łatwiej, ale i tak było trudno, <laughs> więc to tak no... No jak sobie teraz wspominam, no to było trudno. No te pierwsze tygodnie to po prostu, no... Ale to tak jak i z pierwszym dzieckiem. Na początku wszystko było trudne. Na początku jakiś pierwszy spacer i w ogóle. Tak samo pierwszy spacer z dwójką to było utrudnienie. Kupiliśmy taki wózek podwójny, on się na początku bardzo przydawał, żebym po prostu mogła nawet z tą dwójką wyjść, no bo nie chciałam też starszego syna puszczać do placówki przynajmniej przez pierwsze 3 miesiące, bo wiedziałam, że no będzie przynosił te choroby. A jednak noworodzio i w ogóle taki malutki niemowlaczek chorujący, no to często to się szpitalem niestety kończy, no więc chciałam już uniknąć tego, więc syn tam na początku chyba 2 miesiące, już nie pamiętam dobrze, został w domu. No a później była kolejna <laughs> adaptacja do żłobka, no bo on już tak jakby po takiej długiej przerwie, no tak naprawdę jeszcze raz ta adaptacja była i muszę powiedzieć, że była trudniejsza. Jak już był starszy, starsze dziecko chyba trudniej zaadaptować, już więcej rozumiem. Więc te początki no były hardkorowe. Często piszą właśnie teraz do mnie mamy i mówią, że kurczę, kiedy będzie łatwiej, ja tutaj z noworodkiem, z małym dzieckiem. Ja mówię, że będzie, no będzie coraz łatwiej, serio, będzie coraz łatwiej, będzie no, inne problemy, tak jakby inne, zupełnie inne, ale jednak będzie łatwiej. Często do tej pory są takie sytuacje, że oboje naraz potrzebują uwagi, no i po prostu trzeba tłumaczyć, że no przynajmniej ja tak robię, ja mówię, że no mam jedno kolano, mam drugie, więc ja jeszcze to tak rozwiązuję, że mogę ich razem przytulić, ale jakby była trójka, to nie wiem już, nie będzie, ale nie wiem, <laughs> nie wiem, jakbym to rozwiązała. Spanie. No spanie to do tej pory potrafi być wyzwaniem. I to był właśnie taki moment, kiedy zaczęły wjeżdżać bajki u starszego.
Bo po prostu jak byłam z nimi sama i musiałam młodą położyć na drzemkę, no bo ona, wiecie, na początku dziecko to ma te 3 drzemki, czy nawet więcej. I jeszcze jak była taka malutka, to tam jej się bujnęło 2 razy, ona zasnęła, ale później jak te usypianie na drzemki, no to już był proces, no to musiałam czymś starszego zająć, a on fajnie się potrafił czymś zabawić, ale przez chwilę. No i wiecie, już mi ta młoda prawie śpi, a on: mamo, mamo, a chodź zobaczysz, jak ułożyłem puzzle. I kurczę, no spoko, tylko że no młoda mi się budziła, więc no mój syn teraz wie, że jak jestem sama z nimi i potrzebuję młodą położyć spać, no to wjeżdża Blue <laughs> i tyle. I na przykład właśnie wieczorami teraz ich tak kładę, że starszakowi puszczę bajkę, kładę młodą i później jego. Jakbym miała codziennie tak robić, to na pewno bym zrezygnowała, no bo jednak widzę, że te bajki na niego jeszcze przed snem tak pobudzająco działają, ale że to jest takie ad hocowe, to po prostu tak sobie daję radę. A jak byli młodsi jeszcze, no to bardzo często robiłam im drzemki po prostu w wózku. Latem to w ogóle był wypas, bo starałam się im tam w miarę synchronizować te drzemki po prostu do wózka. Niejednokrotnie, nie wiem, siedziałam w garażu z nimi, oni gdzieś tam na dworze, albo po prostu chodziłam z nimi. Po prostu, żeby nawet zimą robiłam tak, że w garażu ich usypiałam w tym wózku, no bo nie byłam w stanie inaczej. Teraz ich też często brałam do samochodu po prostu i na przejażdżkę i razem zasypiali. Jakoś trzeba sobie radzić. A te drzemki w aucie nie są złe, wiecie, ja sobie podjeżdżam do Maczka, tam jest ta opcja, że przynoszą do tego miejsca parkingowego zaznaczonego zamówienie, kawkę sobie biorę, czy tam jakieś fryteczki, jest spoko. No i pierwsze te miesiące, kiedy młodsza no, musiała spać przy mnie, w sensie miała dostawkę przy naszym łóżku dużym, to mąż głównie spał z synem, w sensie, no bo on wtedy potrzebował dużo uwagi, nawet jak w dzień było okej, w sensie nie był jakiś tam zazdrosny o siostrę, no to jednak w nocy odreagowywał tą sytuację. Dlatego też już wcześniej to przemyśleliśmy i jak kupowaliśmy starszakowi łóżko, to kupiliśmy takie łóżko, już takie duże, pojedyncze, ale z wysuwanym z dołu drugim łóżkiem. I po prostu mój mąż kilka miesięcy tam z nim spał. No i dzięki temu się wysypiali. A ja z młodą po prostu, ona w tej dostawce albo na mnie. I tak to wyglądało. Teraz, kiedy oni są już starsi, no zdarza się, że oboje prześpią całą noc. Tak, w takie lepsze dni, no to oboje potrafią przespać całą noc w swoich pokojach, w swoich dużych łóżkach. Starszy to ogólnie, starszy lepiej spał niż młodsza teraz sypia. On to po prostu teraz w nocy to jedynie na siku, w sensie woła, żeby mu pomóc pójść do łazienki. Młodsza teraz znowu ma fazę, że krzyczy w nocy, że chce się przytulić albo coś takiego, więc u niej to jeszcze różnie, ale też potrafi przespać całą noc. Ale wiadomo, no to jest teraz. <laughs> Wcale tak nie było wcześniej. O nie, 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 nie. Bywały noce, że no po prostu ja z jednym, mąż z drugim i tyle. No jakiś czas temu jeszcze to nie odważyłabym się być z nimi w nocy sama, bo nie wiem, oni nie są nauczeni spać tak jakby razem, że na przykład ja po środku, czy gdzieś jakoś tak, no po prostu się tak nie nauczyliśmy, więc to by było trudne, więc nie wiem, jak to miałoby wyglądać.
No ale to kwestia wypracowania sobie jakichś swoich nawyków. I tak jak przy jednym dziecku, no bardzo zwracałam uwagę na to, żeby drzemki były w łóżeczku, żeby tam pilnować w miarę okien aktywności, żeby ten... No to już przy dwójce to już poleciało, poleciało, już po prostu ważne, żeby jakoś to było. O, i tyle. Po prostu obniżenie oczekiwań i dało radę. Dużo było pytań też o dzielenie tej uwagi, o relacje ich, o to, czy się biją. No, ta zazdrość jest cały czas, ale o wszystko, czy o mnie, czy o tatę, czy o zabawkę. No po prostu są chyba w takim wieku, że no tak to wygląda. I chwilę się pięknie bawią, zaraz się biją, kłócą. I tam pytaliście, czy starszak bił siostrę. No to bardziej to siostra starszaka, ale no oboje się potrafią niestety teraz bić. Na szczęście nie jest to jakieś bardzo <laughs> mocne. Nie mam na to recepty, nie mam. No niestety trzeba ich pilnować cały czas. A jak młodsza była jeszcze malutka, nie było jakichś takich hardkorowych akcji. Czasami faktycznie gdzieś tam się zezłościł, ale jakichś takich większych, gorszych nie było. No ale jednak no nie mogłam ich zostawiać samych, w sensie nie odważyłabym się, bo to jednak było dwójka małych dzieci. No i ten starszy z tym noworodkiem, no on jeszcze był za mały, <laughs> żeby mu zaufać, w sensie mówię o zostawieniu na chwilę, nie wiem o pójściu pod prysznic, nie, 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 tak nie robiłam. Teraz to spokojnie pójdę pod prysznic, jak oni się na górze bawią, ale jeszcze tam, nie wiem, rok temu to nie. To było zbyt jeszcze niebezpieczne. Kiedy zaczęli współpracować, tak naprawdę ten kontakt chyba jak młodsza zaczęła chodzić, zrobił się taki najlepszy, kiedy przestała być takim raczkującym berbeciem, to wtedy faktycznie zaczęli. No i teraz jak ona coraz więcej mówi, to jak się już mogą faktycznie dogadać, to, no to też widać, że jest łatwiej, więc mówię, ta granica z dnia na dzień się po prostu zaciera i mają coraz ciekawsze zabawy. Logistyka dnia, ubieranie. O, ubieranie teraz jest zwłaszcza ciekawe, jak jest ta zima i jest po prostu milion warstw. Dwójkę ubiorę, sama już się spocę. No, jest wesoło, ale że tak powiem, do zrobienia. I najlepiej po prostu to wszystko działa, jak jest rutyna. Jak codziennie rano robimy to samo, wstajemy, ubieramy się, myjemy zęby, to oni już jakoś tam w tej rutynie jakoś tam funkcjonują. Też mamy taką zasadę, że nie schodzimy na dół w piżamach. W sensie zawsze wiedzą, że żeby zejść na dół do salonu, to muszą już być przebrani. Więc tego pilnujemy i tak jakby to już jakoś tam automatycznie idzie. Były też pytania o to, jak wpłynęło to na mnie, na męża, na naszą psychikę, na nasz związek. No tak jak już wspominałam, no było ciężko. Akurat relacyjnie wydaje mi się, że dobrze nam to wyszło. W sensie nie mieliśmy tu jakichś zawirowań, po prostu jakoś sobie radziliśmy, ale no mnie to mocno dojechało.
Ale mnie ogólnie już pierwsze dziecko mocno dojechało. Jakoś taka chyba nie jestem zbytnio odporna na takie duże zmiany w życiu. Ja w ogóle nie byłam przygotowana, że to będzie aż taka wielka zmiana w moim życiu. Wiecie, żyłam sobie wygodnym życiem i w ogóle super i chciałam tej ciąży i fajnie, a tu nagle bum. No to nie, to mnie to dojechało. I właśnie już z dwójką, już później, jak trochę się ogarnęłam, wiecie, na początku fizycznie, po tym wszystkim. I jeszcze tężyczkę dostałam, w ogóle zdrowotne miałam problemy, taka się czułam wyniszczona, bo jednak to były dwie ciąże w dosyć krótkim odstępie czasu. I po prostu czułam się no taka wyniszczona. Chodziłam trochę po specjalistach, robiłam różne badania, tam jakieś różne niedobory miałam, właśnie z tą tężyczką wyszło. Trochę to ogarniałam, ale dalej czułam się źle. Postanowiłam, że to jest etap, że trzeba pójść na terapię. Ja już kiedyś na terapii byłam, właśnie jak nie mogłam zajść w ciąży, jak z tą niepłodnością walczyłam i zakończyłam tam tą terapię i w sumie już byłam w ciąży. No ale stwierdziłam, że okej, to jest moment, że znowu muszę się udać po pomoc, bo po prostu nie dam rady. Zresztą mąż mnie też namawiał, bo widział, że nie do końca sobie radzę z tym całym smutkiem i tym takim, nie wiem jak to nawet nazwać, że po prostu było mi ciężko, że po prostu każda najmniejsza rzecz doprowadzała mnie do jakiegoś takiego kryzysu, że wiecie, coś lekko nie po mojej myśli, to po prostu ja się rozpadałam, a najgorzej to w ogóle jak chorzy są. Do tej pory to ciężko znoszę, ale wtedy to po prostu było tak, że jak słyszałam tylko jakiś kaszel, to ja już po prostu wpadałam w tak ciężki stan. No nie radziłam sobie z tym, bo wiedziałam, jakie może to mieć konsekwencje po prostu to, że któreś z nich się rozchorowało. I poszłam na terapię. I po którymś trzecim czy czwartym spotkaniu ta terapeutka zasugerowała mi jednak, żeby może się wspomóc lekami, bo po prostu będzie nam się łatwiej pracować. I tak trafiłam do psychiatry i zaczęłam brać te leki na depresję. Właśnie zdiagnozowali mi depresję. Pani psychiatra mi zdiagnozowała. W ogóle fajny tip. Ja na tą pierwszą wizytę do psychiatry długo się nie mogłam zdecydować, żeby pójść. I w ogóle byłam w takim momencie, że jednak nie wyobrażałam sobie, jak ja mogę na dłużej wyjść z domu, jak ja mam to zrobić, co z tymi dziećmi. No w ogóle dla mnie to była bariera nie do przeskoczenia, więc umówiłam się na wizytę online. I w sumie z kamerką i w ogóle i to zagrało. Później już poszłam stacjonarnie. No i pomogło mi to. I dzięki tym lekom poczułam się tak, no więcej cierpliwości na pewno miałam. I tak trochę mi umysł rozjaśniły, że dzięki temu na tej terapii ja mogłam faktycznie przepracowywać to, co mam do przepracowania, a nie skupić się tylko na tym, jak mi jest źle i beznadziejnie. I po prostu to, co ja wypracowałam na tej terapii, to dla mnie był taki game changer życiowy. Po prostu ten mój rok 2025, no to po prostu tyle zmian się zadziało we mnie i w tym, jak ja w ogóle patrzę na życie i na wszystko, że wow, i właśnie zawdzięczam to chyba tej psychoterapii, tak mi się wydaje. Także jeśli się wahasz, Czy sięgnąć po pomoc, to ja polecam z całego serca, tylko ja jakoś tego mam szczęście do specjalistów, albo nie wiem, nie jestem mocno wybrzydzająca, że ja jakoś no zawsze byłam zadowolona z tej pomocy, którą otrzymywałam. No i warto, kurczę, no dla siebie, a jak się zrobi coś dla siebie, to i później dzieciom jest lepiej, i całej rodzinie, dlatego mówię, no wpłynęło to na mnie mocno, posiadanie dwójki dzieci, ale myślę, że mogłam już to wcześniej zrobić, po prostu już po pierwszym. Chociaż też nie wiem, czy byłabym w tym miejscu. No mniejsza o to, wyszło super, ale było ciężko, ale jest to wszystko u mnie przepracowane i bardzo polecam się nad tym pochylić. Rola dziadków pomocy, no pomoc mamy ogromną i z jednej strony, i z drugiej. Pomoc dziadków mamy dużą po prostu. Także ja zawsze wiem, że mam do kogo zadzwonić, do kogo pojechać. To robi robotę. I właśnie jak często piszecie do mnie, że nie wiem, że u Was zero pomocy z jednej czy z drugiej strony, to jest mi autentycznie przykro, bo wiem, jak mi to pomaga. Czy zrobiłabym to znowu? Oczywiście, że tak. Nie, serio, jest fajnie. Jest dużo takich momentów radości i tak wydaje mi się, że i tak nawet często z mężem mówimy, kurczę, ale fajnie, że ta młoda jest, że nie zatrzymaliśmy się, no bo wiecie, nasz pierwszy syn to był taki wyczekany, wypragniony, po prostu nie wiadomo ile starań i w końcu taki wow, wyczekany jest, a córka była drugi, drugi, no okej, dobra, to jest, no i tak <laughs> jakoś szybko poszło. Ale bardzo się cieszę z tej decyzji, naprawdę bardzo się cieszę i polecam, ale jeśli masz w sobie zasoby psychiczne i fizyczne, no bo jednak no jest to dużo obciążenia. Ja też w ogóle tak rozkminiałam, że nienawidzę pampersów i córka się pojawiła na świecie, jak syn jeszcze nie miał 2 lat, jeszcze nie był odpieluchowany, więc robiliśmy odpieluchowanie, jak już córka była na świecie. Jakoś jak syn miał 2 latka coś, odpieluchowaliśmy go i było okej. I wiecie, ja tak jakby nie miałam przerwy od pieluch w ogóle, więc ja cały czas w tych pieluchach, w tych pieluchach. I teraz odpieluchuję córkę zaraz, niedługo, już czekam. I będzie koniec, spokój z pampersami, już więcej nie będę musiała tego kupować, zmieniać, wyrzucać po prostu i będzie już temat załatwiony. I jak sobie pomyślę, że za parę lat znowu miałabym wejść w te pieluchy, to o matko, nie, dziękuję. Po prostu wiedziałam, że chcę mieć więcej dzieci i wiedziałam, że czym później, tym trudniej będzie mi się na to zdecydować. Wiecie, jak tak jeszcze bardziej odżyję, to będzie mi trudniej znowu wrócić, trochę zwolnić, przystopować, żeby właśnie wychować te drugie dziecko. Bo to nie jest taka decyzja do polecania. To jest decyzja do udźwignięcia, że po prostu no, trzeba się zastanowić, czy się to udźwignie, czy nie. Korzyści jest mnóstwo, no ale jednak jakimś kosztem. Jeśli to było dla Ciebie pomocne, to zostaw proszę subskrypcję i polub ten film. Ja oczywiście zapraszam na Instagram, TikToka, Facebooka, Herdzianka. Tam pokazuję swoją codzienność, ale też mam mnóstwo śmiesznych rolek, także można się naprawdę pośmiać. A jeśli jest coś, o czym chcesz posłuchać w kolejnym odcinku, to śmiało też pisz w komentarzu. Jak tylko zobaczę, że ten format Wam się podoba, to z miłą chęcią będę nagrywać więcej, bo ja po prostu lubię gadać. Dzięki, buziaki!